Już za 3 dni będziemy świadkami drugiej rundy samochodowych Mistrzostw Świata Formuły 1 Grand Prix Malezji na torze Sepang. Malezja, jeżeli chodzi o wyścigi samochodowe, no to historia tutaj nam podpowiada, że już w latach 60. Ubiegłego wieku mieliśmy pierwsze wyścigi organizowane w tymże państwie. Wtedy w latach 62-65 organizowano Grand Prix Formuły 2, Grand Prix Singapuru, ponieważ wtedy należy wiedzieć, że wtedy Singapur należał jeszcze do Federacji Malezji. W 65 roku Singapur odłączył się, no i tam w Singapurze rozgrywano zawody Grand Prix Formuły 2 do 73 roku. Natomiast jeżeli chodzi o samą Malezję, no to w latach 68-95 rozgrywano tam szereg takich serii, może nie na światowym poziomie, ale bardzo co niektórym pewnie znanych. Formuła Atlantic, Formuła Pacific, Formuła Holden również. To takie formuły, które znane i są odpowiednikami formuły, nie wiem, 3, formuły Renault. Są to niższe serie, takie serie bardzo, bardzo rozwojowe dla młodszych kierowców. No ale z tej całej plejady tych serii, które rozgrywano w Malezji, na czoło wychodzi Tasman Series, bardzo znana seria. Kierowcy Formuły 1 w latach 68-72, oczywiście mowa tutaj tylko i wyłącznie o wyścigach rozgrywanych w Malezji, jeździli za oceany, jeździli na antypody i tam rozgrywano właśnie Grand Prix Malezji. Oczywiście nie były to zawody klasy Grand Prix, natomiast charakterystyczną cechą było to, że te zawody podczas tego takiego zimowego, przejściowego sezonu, w których w tych latach 60., 70. nie bardzo się dużo działo, w odróżnieniu do dzisiejszych czasów nie dużo się działo podczas sezonu zimowego, więc tam kierowcy jeździli i ścigali się for fun, tak jak gdyby właśnie w Tasman Series. Bardzo popularne wyścigi zdobyły sobie dość duży rozgłos na świecie, no i trwały do 72 roku właśnie w Malezji. Natomiast sam tor Sepang International Circuit, bo tak brzmi pełna nazwa tego toru, tor położony 60 km na południe od stolicy Malezji, Kuala Lumpur. Tor stworzony przez Hermana Tilke, nadwornego projektanta, konstruktora torów Formuły 1, teraźniejszej oczywiście. No i debiut tego toru miał miejsce w październiku, 17 października 1999 roku, kiedy to pierwszy raz zawitał właśnie ten tor do kalendarza Formuły 1. Długość tego toru to 243 km, 15 zakrętów, w tym charakterystyczna cecha tego toru to dwie potężne, długie, proste, poprzedzone ciasnymi zakrętami, nawrotami i w tych miejscach należy upatrywać właśnie największej walki na tym torze, największej ilości wyprzedzeń. Rekord toru minuta 34 sekundy 223 tysięczne. Juan Pablo Montoya w Williamsie ustanowił ten rekord. Do tej pory nie został pobity, a został ustalony w latach 2000-2005. Nie pamiętam w tej chwili dokładnie, ale to mniejsza o to. Na torze głównie triumfowało do tej pory Ferrari, 6 zwycięstw. Także tutaj Ferrari może być historycznie upatrywane jako faworyt. Niestety obawiam się, że takim faworytem w tym roku nie jest. Jeżeli chodzi o tegoroczny wyścig, no to znów tutaj na czoło wysuwają się kierowcy Mercedesa, fabrycznego zespołu Mercedesa, Lewis Hamilton oraz Nico Rosberg, triumfator Grand Prix, poprzedniego Grand Prix Australii. Więc oni tutaj są upatrywani jako faworyci. Niedaleko z tyłu są kierowcy McLarena, Kevin Magnussen, który fenomenalnie wdarł się właściwie na drugie miejsce w Grand Prix Australii. No i jego bardziej doświadczony kolega Jenson Button, który gdzieś też, oczywiście on na trzecim miejscu finalnie stanął w Australii. No i oni tutaj są głównymi rywalami, jeżeli chodzi o podium, o najwyższe stopnie również podium. No ale nie należy zapominać również o kierowcach Williamsa. Zespół Williamsa, samochód, auto Williamsa jako takie uważa się za najszybsze w tej chwili w całej stawce i że może naprawdę, a i kierowcy są zdolni do tego, wydaje mi się, Felipe Massa, bardzo doświadczony kierowca, rutynowany, oraz jego kolega zespołowy, mniej doświadczony, debiutant zeszłoroczny Valtteri Bottas. Oni obaj pokazują, że tym samochodem naprawdę da się szybko jeździć i ja osobiście mam nadzieję, że gdzieś zobaczymy Williamsa na podium, oby na najwyższym stopniu tego podium. Jeżeli mówimy o Grand Prix Malezji, to musimy również pamiętać o najważniejszej chyba rzeczy, jeżeli chodzi o charakterystykę tego toru, tego miejsca, tego kraju. Klimaty zwrotnikowe, burze tropikalne, potężne temperatury sięgające 35-36 stopni Celsjusza w czasie wyścigu, więc tutaj Na pierwszy plan znowu powraca temat chłodzenia. Tutaj naprawdę na tym torze jest to najgorętszy wyścig w sezonie, jeżeli chodzi o aurę, o klimat. Tutaj naprawdę zespoły muszą się bardzo, bardzo dużo starać, żeby zapewnić odpowiednie chłodzenie dla jednostek napędowych, co wcale nie jest takie łatwe, szczególnie w tym roku, w tym sezonie, po zmianie przepisów technicznych, gdzie te jednostki napędowe wymagają naprawdę, naprawdę sporego chłodzenia. Tutaj oczywiście Red Bull i w ogóle wszystkie zespoły zaopatrywane w jednostki Renault znowu będą, podejrzewam, miały bardzo wiele kłopotów, żeby ukończyć wyścig. No ale nie uprzedzajmy, nic tutaj jeszcze nie wiadomo, wszystko się może zdarzyć, ten sezon jest bardzo nieprzewidywalny i to jest dobre, to cieszy. My oczywiście, fani Formuły 1, będziemy mogli śledzić całe szczęście na ekranach polskiej telewizji również Formułę 1 z polskim komentarzem. Będziemy mogli śledzić, także kto jest zainteresowany, pewnie już o tym wie, może sobie pogooglować, wyszukać tę stację, która transmituje Formułę 1. No cóż, ja już zaciskam kciuki, już nie mogę się doczekać. W nocy z czwartku na piątek pierwszy trening na torze Sepang w Malezji. Niesamowite emocje, niesamowita aura, oprawa, piękny tor, także naprawdę jest na co czekać. Zapraszam Was wszystkich na wyścig. No i mam nadzieję, że przyniesie nam masę, masę emocji. Trzymajcie się, cześć!